Yeah, I'm that remedy subject to your abuse. I'm that desire in your blood you can't refuse. You picked your poison, boy, ain't nothing left to choose. Now you can't get enough. Intoxicated, can't recover. Seductive eyes, I'll keep you close. With your hand on my hips, hold through your wrist, press to these lips, kiss I won't tell. I'm rare, like these diamonds that I wear. Gold lace, please you like no other.
Cześć wszystkim, po kilkuletniej przerwie witamy na kanale Agro Koty i w gospodarstwie rolnym Jaśkowscy. Przed nami nowy nabytek. W nowy rok wchodzimy z nowym nabytkiem New Holland T siedem trzysta piętnaście H D. Może trochę przesadzony jak na wielkość gospodarstwa, ale akurat był taki model dostępny, więc kupiliśmy. Proszę bardzo, tak wygląda w środku. Za wiele szczegółów nie chcemy, nie chcę teraz zdradzać, bo będzie z tego nagrany y, osobny filmik. Y, jedyne co możemy powiedzieć, to ciągnik y, o mocy trzystu trzynastu koni, skrzynia biegów Autocommand. Ciągnik wyposażony jest w przedni tuz y, plus W O M. Y, tego na razie jeszcze nie widać, ale y, będzie domontowany. Y, nawigacja. Y, co ciekawe, ma ponadstandardowy wymiar tylnych opon, a mianowicie rozmiar dziewięćset z tyłu. Ta szerokość jest bardzo znacząca na naszych terenach, głównie torfowych. Ciekawostką w tym ciągniku, jak widzicie przede mną, jest zastosowanie zamiast tradycyjnej deski rozdzielczej wyświetlacza w kierownicy. Nie będę teraz właśnie pokazywał i tłumaczył co i jak na nim. Dowiecie się tego w późniejszym terminie. A teraz pokażę właśnie, jak te wyglądają te opony. Sami przyznacie, że szerokość robi wrażenie. Jaki ma właśnie bardzo duże znaczenie w terenie. Przy przyczepie samozbierającej praktycznie nie musimy załączać przedniego napędu i jeździmy jak chcemy. Teraz pokażę Wam kolejną ciekawostkę. A mianowicie jesteśmy w trakcie remontu najmniejszego ciągnika z gospodarstwa New Hollanda T D dziewięćdziesiąt pięć D. Jeżeli jesteście zainteresowani, co i jak w nim robimy, co poprawiamy, co zmieniamy, napiszcie, dajcie znać w komentarzach. A Patryk na pewno przyjedzie i nagramy coś, potłumaczymy, pokażemy co więcej. Teraz też za bardzo szczegółów nie będziemy zdradzać.
Przejdźmy teraz w kolejne miejsce. Zaciekawimy Was mocno w tym filmie. A mianowicie w gospodarstwie w ostatnim czasie zostały zamontowane roboty udojowe, a także hala postawiona dla jałowizny. To też, jak będziecie chcieli, to na pewno nagramy, pokażemy. Idziemy teraz do... Pokażę Wam, jak wyglądają roboty. W międzyczasie mogę wspomnieć, że mamy do sprzedania halę udojową typu auto tandem dwa razy cztery. Jeżeli byłby ktoś zainteresowany, serdecznie zapraszamy do kontaktu. A tak wyglądają roboty. Zaadoptowaliśmy je w starej oborze. O, akurat krowa doi się. Jeżeli będziecie chcieli filmik także o nich, nagramy. Czemu nie? Można parę słów powiedzieć. Plusy, minusy przedstawić. Ja na chwilę obecną jestem bardzo zadowolony i nie żałuję tej decyzji, aczkolwiek e, e, właśnie tak zacząłem e, się zastanawiać, dlaczego człowiek wcześniej ich nie zainstalował, bo bardzo mocno ułatwiły nam e, codzienne oporządki, skróciły czas, pozwoliły na taką niezależność. Brak takiego uwiązania do obory. Człowiek łatwiej jest w stanie cokolwiek zaplanować, czy, czy jakiś wyjazd, czy jakieś roboty polowe. Nie musi być na daną godzinę i jest znacznie mniej osób potrzeba do obsługi całego stada. A tu ciekawostka, agregat prądotwórczy, który zakupiliśmy wraz z robotami udojowymi. Podłączyliśmy do niego całe gospodarstwo, więc praktycznie jesteśmy teraz nie, niezależni. Nie mamy problemu, jeżeli jakieś dzieją się niepożądane rzeczy, jeśli chodzi o dostawy prądu. Musieliśmy się zdecydować na, na taki krok, ponieważ brak prądu przy robotach udojowych to może skutkować takimi stratami mleka, że, że po prostu może generować to koszty, których nie da się w jakikolwiek sposób zwrócić. Parę razy już tak jakby była okazja, żeby właśnie pracować na tym agregacie. Dwa razy chyba nawet trafiło, że po dwie doby ciągłej pracy było. No i nikt w ogóle nawet z domowników nie odczuwał, że jest jakaś zmiana, że jesteśmy przełączeni na, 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 na tryb prądu dostarczanego z agregatu. Więc bardzo wielkie znaczenie w gospodarce ma taki agregat. Może koszt też nie jest jakiś tam mały, ale swoje zadanie spełnia w stu procentach. I to by było na tyle w tym filmie. Przedstawiliśmy Wam zapowiedzi różnych ciekawostek. Jeżeli, jeżeli będziecie chcieli, to dawajcie znać. Będziemy nagrywać, będziemy przedstawiać. Zachęcam do subskrypcji kanału. I co? Do następnego. Do zobaczenia. Cześć.